Elo, elo, jestem Ami_games i teraz was przepraszam, ale właśnie film leciał. I dobrze, ja już mam pauzę w filmie i dzisiaj jesteśmy znowu w Brawl Stars. Dzisiaj będzie opening. Będziemy my dzisiaj 5 chyba skrzynek, a więc otworzymy sobie na początku skrzynkę zadymiarską. To no nic, nie ma. Dobra, teraz otwieramy. Bo na chwilkę musiałam sobie pójść i coś zrobić. No też pieniążki sobie weźmiemy. A właśnie tego mega boxa kupimy sobie, wiecie no. Jak widzę, nic nie dostajemy. Nic nie ma. A szkoda, ale jeszcze sobie jedną skrzynkę kupimy w sklepie. Zmarnowałam 30 gemów. Proszę. Dobra, więc no. A nic. Dobra, teraz o, będzie skrzynka, więc zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. I jest mi bardzo smutno. A czekajcie. Lakuś. Dobra, Laki! Lakuś! Lakuś, cisza. Dobrze, teraz będziemy już ciągle znowu. Laki. Cichutko. Laki, ja nagrywam. A dobrze, zobaczymy się, jak już uspokoję psa. Lakuś, Lakuś. Dobrze, Lakuś. Patrz, masz zabaweczkę i teraz cichutko. Dobra. To ja włączam grę. No, dobra. Chodź, Laki. Laki, połóż się spać. Hopa. I od razu mówię, że wleciał nowy film na kanał, gdzie komentuję Hejkę Tulenkę. Znowu. Lakuś. Laki! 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 Przesadzasz. Musicie to wytrzymać.
No i Lucky. Przegrałam teraz, no. Dobra, przegraliśmy, bo Lakuś mi nie dał spokoju do grania. Teraz zobaczymy, jakie mamy zadania do zrobienia. Dokonaj 9 przeciwników z Brokiem. Tak w ogóle, czy nas czasem nie stać na drugiego? Na drugą skrzynkę? Nie, nie możemy drugiej, szkoda. Bo bym sobie wzięła. Ma jakieś tutaj też były boksiki. Dobra, więc schodzimy. O, i jeszcze chciałam powiedzieć, żebyście wpadli do mojego klubu BS Pieseły. Klub stworzony z pasji do gry Brawl Stars. No. A to są stali, nie? Starsi. No, się z tą grał. No, a więc teraz włączamy już. Zmienimy sobie postać, znaczy na tą, na której mam jakieś zadania, misję. Tylko jakieś takie, gdzie dostaniemy dużo. No i ta jest dobra nawet nią. Weźmiemy sobie duo, bo tam mi jest najłatwiej. Jeszcze za chwilkę wam pokażę moich zadymiarzy, których mam. Jak skończy się ta gra. I mam nadzieję, że tą wygramy już. No bo straciłam 30 gemów na Megaboxa, z którego nic nie mamy. Kilka jeszcze tam tych żetonów. Kilkaset. Dokładnie to 600. Chyba. Tak, to było 600. No, dużo straciłam, więc mam nadzieję, że chociaż wygramy tą gierkę. Ja wiem, że tam są bomby, bo je widziałam, ale chociaż drugie miejsce. Drugie miejsce dobrze. Czyli jakby wygraliśmy. No okej, to teraz wam pokażę moich zadymiarzy. Mam Mortisa, Piper, Franka, B, Rico, Daryla, Penny, Jackie, El Primo, Barleya, Poco, Rosę, Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, Broka, Dynamike'a i Bo i Tika. A następny zadymiarz, którego zdobędziemy z Alei, jak mogę go przepowiedzieć jakby, to będzie 8 bit.
Czyli to chyba był tamten, nie wiem, nie pamiętam już jego nazwę, ale 8 bit. Tylko że na kolejne 1000 będziemy mieli jednego megaboxa na 5000, aktualnie mam 4406, to nawet dużo. I następna rzecz to będzie ten, no. Duża skrzynka. Zobaczymy, ile trwa odcinek. Dobrze. To jeszcze jedną rundkę sobie zagramy, tak? A czemu by nie? Ja oczywiście jeszcze przed odcinkiem, po odcinku i przed odcinkiem sobie grałam, a po odcinku pewnie sobie jeszcze dużo pogram. Na pewno tak się stanie. No widzicie, no. Bo chcę zrobić bardzo te zadanie na Nicie. Tylko nie wiem, czemu zawsze się szybciej respię niż ten. Moja osoba, z którą jestem w teamie. Zawsze najszybciej się respia. Nigdy się nie zrespiłam, kiedy ktoś już był w grze z mojego teamu. Okej, dobra, chwilkę się nie odzywałam, więc pewnie w montażu tam dam muzykę lub w ogóle nie będzie montażu, nie wiem. Bo no będzie montaż, bo muszę złączyć te dwa filmy, bo ja jestem akurat teraz na iPhone'ie, a tam na iPhone'ach nie da się robić pauzy, kiedy nagrywasz. No i na jeden pucharek, przynajmniej nie minus. Tak, a więc to tyle w tym odcinku, no i co? Elo!